Witam was w kolejnym odcinku z gry Skoki Narciarskie 2006. Rozpoczynamy nowy sezon. Zapraszam oczywiście do zostawienia subika, do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i powtóreczka, znowu Puchar Kontynentalny, nie awansowaliśmy niestety do kolejnej kadry. Bierzemy sobie na dobry początek sponsora za 3 stóweczki. Może być ta cena. Idziemy sobie oczywiście na trening. No nie wiem, na średniej 3 skoki, myślicie, że się nie przetrenuję? Mam nadzieję, że się nie przetrenuję. Kurczę, dlaczego już <laughs> Dobry początek sezonu, bardzo dobry początek <laughs> sezonu. Dlaczego już przesadził z treningiem? Przecież tylko 3 skoki zrobiłem. Nie wiem, dobra, lecimy w każdym razie, trudno. Taki początek sezonu będzie.
Dzień dobry Państwu.
<laughs>
Zapraszamy na relację z konkursu rozpoczynającego rywalizację w Pucharze Kontynentalnym. W nowym sezonie oczekujemy przede wszystkim emocjonujących turniejów i zaskakujących wyników.
Dzień dobry. No, miejmy nadzieję, że będę zaskoczony.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Mam nadzieję, że nie będę zaskoczony zbyt krótkim skokiem, tylko że będę zaskoczony jakąś dobrą odległością. Hits.
Mocno wyszedł z progu.
No, jest telemark.
Lądowanie z idealnym telemarkiem.
Dobrze, może się odkujemy po tym słabym
Tym skokiem osiągnął dobrą odległość.
początku.
Publiczność. Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
34. miejsce. No i dobra, kolejny skok.
Dobrze zaczął.
I hyc.
Mocno wyszedł z progu.
Oj, troszkę tutaj mam coś dzisiaj problemy z utrzymaniem odpowiedniej pozycji w locie.
Idealnie wylądował. Na pewno nie był to krótki skok.
No nie wiem, 73,5 metra dosyć słabo bym powiedział.
Publiczność. Oglądają Państwo wyniki pierwszej.
Aj.
Publiczność.
No ale myślę, że to troszkę tutaj przez to, że my zepsuli ten trening na początku, będziemy sobie musieli iść. Lecimy po 2 skoki na razie. Nie wiem, dlaczego on cię przetrenował, że co? Że na średniej skoczni nie mogę, czy co? Nie wiem, po 2 skoki. Dobra, na średniej, ale 2 skoki. Formę. Trening przebiegł sprawnie. No dobra, średnia forma. Będziemy musieli sobie iść jeszcze ze 2 razy chyba formę, żeby ta forma była dobra. No i ta sama
Witam.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
skocznia. Miejmy nadzieję, że coś ta forma da i będą dłuższe skoki, bo nie chcę mi się znowu powtarzać tego sezonu.
Dobrze wyszedł z progu?
Perfekcyjnie wylądował. Na pewno nie.
Dobra, będzie kwalifikacja.
Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Wow, jak daleko.
Teraz czas na następnego skoczka. I rozpoczął skok.
Dobra. Raczej tutaj myślę, że w tych zawodach nie mamy zbyt dużych szans.
Mocno wyszedł z progu.
Tak mi się wydaje.
Doskonałe lądowanie!
Był to skok o przyzwoitej długości.
No teraz było lepiej, ale no zobaczymy, czy da to kwalifikację.
Na belkę Oto tabela z rezultatami
Jest! O!
Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
Także ja już jestem zadowolony po tym failu na początku.
No ale co, jak będziemy musieli powtarzać sezon jeszcze raz, sobie powtórzymy.
Mocno wyszedł z progu. Znakomite lądowanie.
Osiągnął
Proszę Państwa.
74,5, ostatnie miejsce pewnie będzie, no.
Tak wygląda tabela końcowa.
Dobra, mamy ostatnie miejsce, przynajmniej my coś zarobili. Idę w formę znów, muszę tej formy trochę zrobić. Nie mogę przesadzać z tym treningiem też. Sprawnie zadowalająca. Potem sobie pójdziemy może w siłę albo w coś innego i jeszcze raz formę potem. Żeby ta forma była lepsza. Bischofshofen K125.
Dzień dobry. Będziemy mieli dziś przyjemność komentować zawody z serii Pucharu Kontynentalnego.
Dzień dobry.
Konkurs zostanie rozegrany na skoczni, o której mówi się, że jej budowa <clears throat> pozwala na skoki daleko.
Aż tak się mówi, że dwa razy musiałeś powiedzieć?
Jesteśmy ciekawi.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Widzowie, tak dużo się o nie mówi, że <laughs> dwa razy to powiedział.
Mała prędkość na początku.
Dobra. Kolejny skok, znaczy pierwszy.
Mocno wyszedł z progu.
Kwalifikacje tutaj trzeba już bardziej się na locie skupić.
Doskonałe lądowanie! Tym skokiem osiągnął dobrą odległość.
Nie wiem, 107 metrów, czy to jest dobrze?
Jest. Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacji.
Jest kwalifikacja, tyle dobrze.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
Przydałoby się zakwalifikować do serii finałowej, chociaż to na pewno nie będzie proste. O nie.
Poprawne wybicie.
Zepsułem wyjście z progu. Dobra.
Doskonałe lądowanie!
Sam jesteś doskonały.
Proszę Państwa,
<laughs> Słabo było, mi się to nie podobało za bardzo. Idziemy sobie... Dobra, już idziemy teraz. Trzy skoki na małej, teraz formę. Obym się nie przetrenował tylko, obym się nie przetrenował. Uff. Dobra, niezła forma, teraz już puścimy na chwilę formę.
Oto
Proszę Państwa, mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok. I rozpoczął skok.
Ale ten fail na początku to no ała, bo bolało. <laughs>
Doskonałe wyjście z progu.
Wow, jaki wiatr. Ale masakryczny wiatr.
lądowanie z idealnym telemarkiem.
Bardzo silny.
Na pewno nie ma. Przed Państwem wyniki rundy.
O. Dobre miejsce.
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Dobre miejsce 23, także no. Teraz już wiem, co mnie czeka mniej więcej. Hit.
Mocno wyszedł z progu.
Także może być dobry skok. Jest telemark.
Lądowanie z idealnym telemarkiem.
Dobra, odkuwamy się powoli.
Osiągnął znakomitą odległość.
117 metrów.
Oto czas na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
Pierwsze miejsce, no tego to się nie spodziewali najstarsi górale, że tutaj pierwsze miejsce zaraz będę miał, ale jeszcze ten skok jest ważny przecież.
Odbił się od belki startowej.
Mocno wyszedł z progu.
Trzymaj, Bart, tą sylwetkę w locie. Jest, dobrze.
Niezbyt udany telemark.
Był to skok na bardzo dużą odległość.
120 metrów. Wygrywamy. Na szczęście wygrywamy.
Oto przed...
A oto zdobywcy medali.
A, to ja. Dobra, wygrywamy na szczęście. Może się troszkę odkujemy. Teraz idziemy sobie. 3 skoki na małej. Siłę wybicia ja nie robię jeszcze na średniej, bo jeszcze się przetrenuję. Dobrze, a potem sobie jeszcze formę pójdziemy, bo muszę mieć lepszą na początku sezonu.
Zapraszamy na turniej w skokach narciarskich. Dzisiejsza impreza jest częścią cyklu Pucharu Kontynentalnego.
Ostatni konkurs był prawdziwie emocjonujący i liczymy na to, że ten będzie równie porywający dla nas i dla widzów.
<gasps> Emocje. No ostatni konkurs całkiem fajny.
Skoczek właśnie za... Jesteśmy...
O, już się nie muszę kwalifikować.
Do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
Odbił się od belki startowej.
Dobra, skup się. Zakwalifikować się muszę.
Znakomicie się wybił!
Muszę się skupić na tym kółku przede wszystkim. Oj.
Dobrze, jednak niepewny telemark.
Na tym kółku w locie 111,5 metra nie jest tak
Osiągnął znakomitą odległość.
Nas.
źle. Trzecie miejsce, ej, dobrze.
Oto tabela. Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
To znaczy, że gdyby nie to lądowanie zepsute, to mogło być pierwsze miejsce. Także mamy tutaj szansę na tej skoczni.
Mocno wyszedł z progu.
Już skoki coraz lepsze, bardzo ładnie teraz. Jest telemark.
Znakomite lądowanie. Osiągnął znakomitą odległość.
110. No, które to będzie miejsce?
Proszę Państwa, popatrzmy.
Drugie.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Peter Hasaev. <laughs> Dobra, mnie wyprzedził.
A oto...
Okej, ładnie, ładnie. O, tutaj sobie pójdę w coś innego na pewno niż siłę wybicia. Technikę lotu sobie pójdę. <laughs> Kurczę, się długo zastanawiałem. O, jeszcze tutaj siła wybicia wzrasta o 1. No i to mi się podoba. Teraz sobie możemy iść na spokojnie tutaj. 3 skoki na małej formę, potem jeszcze formę sobie pójdziemy. Raz. Będziemy mieli dobrą formę. <laughs> Forma musi być.
Witamy i zapraszamy na konkurs z cyklu Pucharu Kontynentalnego. Na tym obiekcie często byliśmy świadkami emocjonujących zawodów i jesteśmy ciekawi.
Tak jak dzisiaj.
Proszę Państwa, popatrzmy.
Będą, mam nadzieję, emocjonujące zawody.
Do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
Jakoś nie wiem, o co chodzi. Dzisiaj się nie mogę przebić przez głos komentatorów jakoś. Oni za dużo dzisiaj mówią. Hops.
Znakomicie się wybił!
No, trzymaj tą sylwetkę. O nie.
Nie najlepiej wylądował?
A szkoda, bo to był daleki skok.
O nie. 111,5 metra, ale kwalifikacja...
Skocz.
O!
Oglądają państwo.
Może być, może być.
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
No ale telemarku nie było.
Odbił się od belki startowej.
Kurczę, dawaj, Barcie.
Dobrze wyszedł z progu?
Telemarkiem. Dobra, już nie będzie chyba pierwszego miejsca raczej.
Lądowanie z idealnym telemarkiem.
Ale w dziesiątce na spokojnie powinno być.
Był to skok o przyzwoitej. Na treningu.
Tak, nie, no jest siódme miejsce, mogło być lepiej, ale nie narzekajmy.
Tak wygląda ta...
Na razie nam ten sezon dosyć dobrze idzie, poza tym failem na początku oczywiście.
Tak. Nie mówcie mi tam w komentarzach, nie idź tyle formy, nie idź tyle. Muszę mieć formę dobrą, bo lepiej się skacze, jak jest dobra forma. Co najmniej dobra, taka jak teraz. Dobra, a potem sobie w siłę wybicia pójdę i w inne też. Lecimy, lecimy, lecimy z kolejną skocznią Kuopio K120.
Oto przed nami po raz kolejny konkurs skoków narciarskich.
Dobra, już tyle razy to słyszeliśmy, że...
Jesteśmy ciekawi.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Dobra. Może być odepchnięcie od belki, ja w ogóle zapominam, że to jest od razu pierwsza seria, bo ja już nie biorę udziału w kwalifikacjach.
Znakomicie się wybił!
Dobrze.
Znakomite lądowanie.
Może być.
Osiągnął znakomitą odległość.
111 metrów. Ten złoty kombinezon fajnie wygląda.
Teraz oto
Jest pierwsze miejsce.
Publiczność liczy na tego skoczka.
O, perfekcyjne odepchnięcie od belki. Łot miałem powiedzieć. No niech będzie łot belki. Taki jajca. O, dobrze.
doskonałe wyjście z progu.
Ładnie, ładnie, ładnie się zapowiada. Kurczę, nie!
Niepewne lądowanie. A szkoda, bo to był daleki skok.
Dlaczego nie było telemarku? 110,5 metra.
Oto.
Jest! Dobra, i tak się udało wygrać na szczęście. 2000 zł do rączki. <laughs> Trzy skoki na małej. Siłę wybicia znowu pójdziemy. Już niedługo sobie chyba w co innego zaczniemy iść, bo już siła wybicia jest bardzo dobra. Prędkość najazdów, technikę lądowania by się przydało trochę pójść. Co tam w kalendarzu mamy jeszcze? Kuopio. No nie wiem, co jeszcze <laughs> sobie tutaj zrobimy w tym odcinku. Nie wiem, ile on już trwa. Może jeszcze Kuopio, Willingen sobie zrobimy i Lillehammer, Hakubę, turniej japoński Mistrzostwa Świata Juniorów sobie zostawimy na kolejny odcinek. Ej, czekaj, dobra, na treningu chyba byłem.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Dziś po raz kolejny będziemy świadkami zawodów z serii Pucharu Kontynentalnego.
Ale na tej większej skoczni.
Jesteśmy...
A
<clears throat>
Oto... Na skok czeka kolejny zawodnik.
Jest wiatr pod narty na szczęście. Dobrze, może być niezły skok. Byleby tu nic nie zepsuć. Pyk, no dobra, może być, wow, troszkę tutaj problemy nie, no dobra.
Znakomicie się wybił! Poprawne lądowanie bez telemarku.
był to skok na bardzo dużą.
112 metrów.
Na skok...
Oto tabela z rezultatami.
Oj, to jest dalekie.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Dalekie 13 miejsce to jest.
Mała prędkość na początku.
Kurczę, ci komendy, nie mogę się dzisiaj przez nich przebić, nie wiem, o co chodzi.
Mocno wyszedł z progu.
No, może być dobry skok. Telemark, dobrze, może być.
Nie najlepszy telemark. Osiągnął znakomitą odległość. Proszę.
No szkoda, będzie tam dosyć daleko.
Oto przed Państwem tabela z...
23 miejsce, ale zawsze coś tam zarobię, coś tam będzie. Dobra, teraz idziemy sobie trening. 3 skoki znowu. Ty, może idziemy 4 w formę na małej.
Uwaga, czy się przetrenuję? Jest! Nie przetrenowałem się. Ja już nie wiem, kiedy ja się przetrenowywuję, kiedy nie. Willingen K130. Dwa konkursy i kończymy odcinek.
Dzisiaj czeka na fanów sportów zimowych prawdziwa gratka. Zawody Pucharu Kontynentalnego w skokach narciarskich. Na belce
Ale gratka. <laughs>
Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
On ma trochę teksty jak babiarz. On się chyba od niego uczył coś, od babiarza. Oj, troszkę w końcowej fazie zepsułem tutaj najazd, ale mimo to dobry skok.
Dobrze wyszedł z progu?
Idealnie wylądował.
119,5 metra. Zobaczmy sobie jedną Tak, zobaczmy sobie.
Zobaczmy to ponownie.
O kurczę, jakie noty! Patrzcie, 20, 20, 20, 20, 20. Zobaczmy sobie to w powtórce, czemu nie? Nie patrzyliśmy dzisiaj, że... O kurczę, a to powtórki całkiem ładnie nieraz wyglądają. Szkoda, że tu się nie da jakoś zmieniać widoków jeszcze w powtórkach. No ale czego my wymagamy?
Proszę Państwa,
Na skok czeka kolejny zawodnik.
2006 rok ta gra. O, perfekcyjne odepchnięcie.
Odbił się od belki startowej.
Czemu nie powiedział, czemu mnie nie pochwalił, że ładnie się odepchnąłem? Powinien mnie pochwalić, potem nie będę już się chciał dobrze odpychać.
mocno wyszedł z progu.
Dobrze!
Znakomite lądowanie. Był to skok na bardzo dużą odległość.
121 metrów. I znowu nie, dobra, 1/19 i od Polaka, co za... No właśnie, Polak Polakowi wilkiem.
Zobaczmy powtórkę. Oto przed Państwem.
Polak Polakowi wilkiem. Wygrywamy oczywiście bardzo ładnie. Skończyła się umowa ze sponsorem. W kalendarzu jeszcze sobie zrobimy tylko Willingen, potem już sobie zostawimy dalej na następny odcinek i niedługo myślę, że będzie można iść do sklepu. Idziemy sobie po sponsora. O, 4 stówki. Dobre sianko mi tu daje sponsor. Widzowie, dobra. Wiem, że dużo w formę idę w tym odcinku. 3 skoki na małej. Formę. <laughs> Bardzo dobra. Okej, teraz już sobie odpuścimy to, bo dobra, i tak przecież ostatnia skocznia w tym odcinku. Dobra, lecimy. Już w kolejnym odcinku sobie nie będziemy tyle w formę szli.
Dzień dobry. Będziemy mieli dziś przyjemność komentować zawody na treningu.
Dobra, szybciej. Ja chcę skakać.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
<laughs> Co po? Co się stało? Nie wiem, czy słyszeliście Maćka z klanu?
Znakomicie się wybił.
Jak nie, to wpiszcie sobie, co się stało Maciek z klanu na YouTubie i piękny skok.
Doskonałe lądowanie.
Osiągnął znakomitą odległość.
Dlatego właśnie idę w formę. Widzicie, że to daje dużo.
Oto tabela z
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Dobrze, trochę do nadrobienia jest, bo nie mieliśmy prowadzenia po pierwszej serii.
Znakomicie się wybił.
No, może być, może być. Nie może być, słabo.
Idealnie wylądował.
108,5 metra tylko.
Tym skokiem osiągnął.
Mamy nadzieję, że
Aj, dopiero 7. miejsce. Ale okej, niech będzie, nie jest źle. No i na ten odcinek wystarczy. W kolejnym odcinku Lillehammer, Hakuba, turniej japoński i Mistrzostwa Świata Juniorów. To sobie zrobimy w kolejnym odcinku i może jeszcze o Puchar Kontynentalny zahaczymy. Zobaczymy, ile będzie trwał odcineczek. Dobra, ja się z wami powoli żegnam. Zapraszam do zostawienia subika, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i do usłyszenia.